Dobra, babcia Granny idzie, zobaczcie, jak ona jest ubrana. <laughs> Jakie ona ma tutaj w ogóle kwiatuszki na głowie, ty! Dziadzio! Granny bierze ślub. I dostałem zaproszenie.
Juniorku, a zapłaciłeś za dwie osoby, no bo wiesz, taki masz duży brzuszek, to pewnie zjesz dwa rosoły i 2 kilo mięsa, co?
Pozdrawiam! No a teraz! Ubieramy garnitur i ciśniemy na tańce. No, siemanko, szydowanko, z tej strony mi and welcome back to The Twins. Dokładnie, moi drodzy, powrócimy sobie dzisiaj po raz kolejny do The Twins, czyli będzie to gierka powiązana z Granny, gdzie występuje Bob i Buck, czyli kuzyni od Granny i od dziadka, tylko, moi drodzy, nie jest to The Twins, tylko jest to po raz kolejny mod od Łosucha oraz didjeide'a The Married. Czyli idziemy, moi drodzy, na ślub od babci Granny oraz dziadziusia. Znacie deala, tak? Jeżeli chcecie, abym dalej nagrywał mody od Łosucha i didjeide'a, dajcie znać koniecznie w komentarzach, pisząc hashtag ślubiks, a ja również być może zaserduszkuję twój komentarz i pojawi on się na odcinku. Lecimy z tym, baby! It's me, Agata, Granny the Agata. To ja, pani babcia Agata. I'm sorry that I abandoned you, my love, and I haven't told anything. Przepraszam, że ciebie, moje serce odzostawiam i ci o niczym nie powiedziałam. I found the person which I truly love. Naprawdę znalazłam tego człowieka, którego tak naprawdę kocham. I found the person, okay, his name is Simon, on się nazywa Simon, czyli dziadzio nazywa się Simon. It was love from first time he beat me up. To była miłość od pierwszego wejrzenia, on mnie naprawdę zauroczył. We decided to marry in the prison of Buck and Bob, which should give me the money they stole. Będzie teraz tutaj ślub w więzieniu, tam gdzie przebywa Bob i Buck, ponieważ oni ukradli dosyć dużo pieniędzy i z tych pieniędzy opłacimy sobie ślub. Anyway, I know you want to see me, so don't come at my wedding, bye. Czyli wychodzi na to, że babcia Granny, czy też Agata nas kochała i ona powiedziała, żebyśmy nie przychodzili na ten ślub do niej. Na razie. Also, we will have kid, which we'll name Angel. <laughs> Będziemy mieli nawet córkę, dziecko, którą nazwiemy Angelen. Leave Agata in peace. To wtedy, moi drodzy, chyba z tej gierki wyjdziemy, prawda? I wychodzimy z tej gierki, okej. Ale równie dobrze, moi drodzy, możemy kliknąć Go to Prison, czyli idziemy teraz do nich, właśnie do więzienia, tak? <laughs> Żeby po prostu zniszczyć im ślub. Choose married option, ok, easy, lecimy oczywiście na easy, high music, jest wszystko w porządku. Your mission is meeting with Agata. Musimy spotkać się z Agatą, stealing three valuable of her so she don't pay for the wedding. <laughs> Musimy ukraść te trzy przedmioty, aby ona nie potrafiła zapłacić za swój ślub. Agata will chase you, you can manipulate her as she hears everything. Simon doesn't hear anything, so it's a very big problem. On niczego nie słyszy. Find Bob and Buck in prison, they will help you in your mission. Bob i Buck nam pomogą w tej misji. Every time you find is useful. Ok, czyli każdy, every item, czyli każdy przedmiot, który znajdziemy, jest użyteczny, pożyteczny. Potrzebujemy go do czegoś. Lifeline. <laughs> Czemu jest lifeline? Nie wiem. Co to jest? A, złamane serce. Okej, czekajcie, oczywiście musimy sobie sensitivity ustawić na więcej. No i mamy, patrzcie, tu na kucaka, dobra, tutaj skaczemy. Nawet nie pamiętam, że w tej gierce się skakało, ale moi drodzy, możemy już wziąć hammer. Nie wiem w ogóle, po co ten hammer będzie potrzebny. Aha, po to, żeby się stąd wydostać. Dobra, moi drodzy. Idziemy zniszczyć ślub od Agaty i od Simon. Ale czekaj, bo oni, czemu on tak wygląda? Oni mieli być... Okej, dobra, oni nic nie robią, nie? Siema! Co on mi chce dać? A Wineman... Dobra, babcia Granny idzie, zobaczcie, jak ona jest ubrana. Przyszedł Bob i Buck i oni też coś mają, prawda? Oni tak jakby cały czas za mną chodzą, a babcia Granny ubrana w kimono. <laughs> Jakie ona ma tutaj w ogóle kwiatuszki na głowie, ty! Ja nie mogę! Dobra, Bob i Buck nam pomagają i muszę wam powiedzieć, że... Czekajcie, wiecie co? Ja sobie chyba jednak wyłączę tą muzykę. Nie mogę wyłączyć muzyki, ale to jest chyba muzyka, która jest z gonienia, nie? Jeżeli ona nas goni, no dobra. I need a pump handle. Patrzcie, Bob czy też Buck, ja już nie pamiętam, jak oni się nazywali, który był który. Oni ją teraz tam tak jakby zatrzymali, że ona mnie nie potrafi dogonić. Buck poszedł na dół i on mi coś chce dać, tylko nie wiem, czy za coś mi coś chce dać, czy... No nie wiem, w każdym razie tutaj na razie niczego nie mamy. Idziemy, tutaj też niczego nie ma. Okej, tutaj mamy, zobaczcie, ja tutaj będę musiał coś potrzebować. Czekaj, co ja mogę od niego wziąć? A Wine Manager! To jest menadżer wina? Czemu on tak wygląda, to nie mam żadnego pojęcia. W każdym razie on ma bardzo fajny bebeszek, nie? Masakra. Tu mamy jakieś zdjęcie, że oni nie chcą go wypuścić. Co to jest? Dobra, babcia Granny za nami idzie. Ja z tego co pamiętam, to gdzieś tutaj się schodziło chyba na dół, nie? To było gdzieś tutaj. Dokładnie. Moi drodzy, idziemy sobie na dół. Ja powinienem sobie zagrać najpierw w normalną wersję, żeby ją sobie przypomnieć, bo ja dokładnie, no nie pamiętam The Twinsów. Okej, no to nas rozwali tutaj, nie? Ciekawe, czy babcia Granny tutaj przyjdzie. Jakby co ta się, moi drodzy, czy też babcia Agata. Ja już ciebie nie kocham, ona mi powiedziała. I don't love you anymore. Staff only. Co my tutaj mamy? Tutaj coś jest, Iron Cog. Nie wiem, czy to będziemy potrzebowali, czy też nie, ale moi drodzy, muszę wam powiedzieć, że będziemy cisnąć z większą ilością modów. Dobra, ja sobie dorzucę tu, bo wydaje mi się, że to było chyba tam na dole potrzebne. Dziadzia nie ma. Co to jest tutaj? Aha, tutaj się chyba otwiera każde więzienie, z tego co pamiętam, ale nie jestem w 100% pewien, bo tak jak wam powiedziałem, ja już bardzo długo w The Twins nie grałem, ale bardzo fajnie tutaj wszystko poprzebierali. Bardzo fajnie tutaj wszystko wygląda. Z tego co pamiętam, to tutaj była woda, dokładnie. Mamy tutaj wodę, tutaj też oczywiście nie przejdziemy, bo tu są jakieś lasery, więc musimy najpierw te lasery wyłączyć, żeby jakoś się tam dostać. Ona coś tam marudzi, że ona mnie już nie kocha. 2, 4, 4, 2. Zapamiętajcie to sobie, ponieważ to będziemy mega potrzebowali. 2, 4, 4, 2. Napisz teraz koniecznie w komentarzu 2, 4, 4, 2, żebym ja nie zapomniał o tym, nie? Dobra.
Masakra, co to jest za zdjęcie? Aha, i tutaj się wychodziło na dwór. Co tu jest potrzebne? A, tam mogę sobie zeskoczyć na dół. Z tego co pamiętam, tutaj też się jakieś chyba kiełbaski smażyło. Tutaj coś ewentualnie będziemy mogli wstawić. Wydaje mi się, że główkę od Granny chyba będzie najlepiej, tak mi się wydaje. A tu? Dobra, tutaj też gdzieś możemy zejść na dół, tylko że wydaje mi się, że chyba spadnę tutaj na ten laser. Czy my jesteśmy w jakiejś innej części? No dobra, chyba jesteśmy w innej części, ale czy ja mogę tutaj oddychać? Tak, bo tutaj nie jest aż tak wystarczająca ilość wody, żeby nas utopiła. Co my tutaj mamy? Tutaj coś będzie... Aha, wyłączyłem światło? Ale czemu ja teraz wyłączyłem światło? Aha, bo jak ja wyłączyłem chyba teraz to światło, to teraz, moi drodzy, chyba te lasery również się wyłączyły. No przepraszam, ale naprawdę, ja już tak nie pamiętam The Twinsów, że ja nie mam naprawdę zielonego pojęcia. W każdym razie wchodzimy jeszcze raz do tego pomieszczenia. No i widzę, że te lasery się chyba jednak świecą, co? Dobra, jesteśmy gdzieś na dole. Lifeline nam spadło, ale teraz przynajmniej jesteśmy po tej stronie, po której powinniśmy być. Co tu jest w ogóle? It looks like it needs to be filled with water. To musi zostać wypełnione wodą. Okej. Czekaj, bo babcia Granny chyba teoretycznie tutaj powinna też przyjść, nie? I to powinno wybuchnąć. Tylko teraz, moi drodzy, no niestety, jak sami widzicie, ona nie za bardzo... No nie chce wchodzić w to, bo... Co to było? Bob is now gone for 2 minutes i Agata is now gone for 2 minutes? Ja też. Ja też. Oh my god, to wybuchło wszystko. Tylko teraz chyba jak ja to zniszczyłem, że tak powiem, to chyba, moi drodzy, już na spokojnie sobie będziemy mogli iść dalej. Dobra, tutaj jest gdzieś crowbar, nie? Dokładnie. Tutaj mamy, moi drodzy, crowbara. Tu chyba nic nie możemy zrobić. Nie dość, że ta gierka jest zmieniona, to ja jej, moi drodzy, nie pamiętam. Także tak to właśnie wygląda, nie? Tu? Tu gdzieś sobie wychodzimy. Aha, widzicie? I tutaj był też laser, nie? I tu jest iron cock potrzebny. Nie, handwheel. Okej, a tu? Tu coś dzwonimy. Tu mamy jakiś niebieski kluczyk. Ja sobie wydropię to tutaj. Wydaje mi się, że... Czy Granny jest? Wydaje mi się, że ona chyba nie żyje. O, idzie ten, ale on mi nic nie zrobi, prawda? Co on ma? A guard without revolver. To jest jakiś obrońca, guard, czy też ochroniarz bez rewolwera. I need a baton. Oh my god, a gdzie jest dziadzio? Nie mam żadnego pojęcia, gdzie jest dziadzio. I nie wiem dokładnie, gdzie użyć ten niebieski kluczyk. My sobie to oczywiście musimy najpierw jeszcze poszukać, żebyśmy my znaleźli dokładnie, gdzie to wszystko użyć. No a tutaj co było? Okej, tutaj też możemy otworzyć. Aha, i tutaj się przez takie platformy przeskakiwało. To było akurat spoko. Czekaj, a tu? Tu nic nie mamy. No, Granny nas goni. Ja sobie pozwolę zostawić ten niebieski kluczyk tutaj w tym miejscu. Tu coś będziemy musieli też wyłączyć. Tam też coś jest. Oh my god, czy ona się oświadczyła Simonowi? A to jest Slenderman, czyli Simon, nie? Oh. Czekaj, chyba tu mogłem skoczyć, nie? Z tego co pamiętam. Przewróciłem się ze schodów, nie? Wstawaj, bo Granny cię złapie! Dawaj, ziomek! Jak? Oh my god, idzie ten tutaj. Ja na razie tam na dół nie spadam. Co tutaj jest w ogóle? Patrz. Tu jest jakiś... Ja nie wiem w ogóle, co to było, ale my sobie, moi drodzy, pójdziemy może teraz... Ja sobie to wszystko muszę przypomnieć, wiecie? Otwieramy tu wszystko, tu niczego nie ma.
Tu też niczego nie ma. Tu może coś będzie, tu też niczego nie ma. Tam jest w ogóle, jak sami widzieliście, znowu laser, więc musimy go jakoś przeskoczyć. Okej, ale tutaj chyba niczego nie znajdziemy, nie? Dokładnie. No muszę powiedzieć, że ta Granny mnie strasznie irytuje. A tu co jest? Tam coś możemy nacisnąć! Ale Granny za chwileczkę mnie będzie goniła. Dobra, 2, 4, 4, 2. Zapamiętajcie to sobie. Napiszcie koniecznie w komentarzu 2, 4, 4, 2. Tu bym teoretycznie mógł chyba też przeskoczyć, ale nie jestem w 100% pewien. Tu niczego... Może tutaj coś będzie, nie? Niczego nie ma. No po co ta Granny mnie goni? Dziadzio! Ja myślałem, że to był bug! A tu przyszedł dziadzio. Zobaczcie w ogóle, że on wygląda jednak jak Slenderman. Ale czekaj, Agata plus Simon? No Simon to jest przecież chyba... A może ta Agata, czyli ta babcia Granny, to jest ktoś inny? Gdzie ja w ogóle teraz wylądowałem, ty? No i co ja mam zrobić? Czemu oni mnie tutaj wrzucili? Oh my god. Tam coś jest w ogóle też, widzicie? Tu sobie pójdziemy. Tu niczego nie ma. Ja z tego co pamiętam, to się tutaj jakoś zeskakiwało, nie? Tylko wiecie, co jest najgorsze? Że tutaj przez tą teksturę, a muszę tak przejść obok, dobra. I teraz sobie tutaj na spokojnie zejdziemy na dół. Dokładnie. Tam idzie Bob, czy też Bug, zwał jak zwał. Tam jeszcze się jakoś musimy dostać. Tu i tutaj. Dobra, spójrzmy może na dole. Co on tu robi? Co on tu robi? Co on tu robi, taki wielki człowieku? Tu chyba będzie kagwel potrzebny, widzisz? Ja już idę sobie po ten kagwel, bo to na bank tutaj będzie potrzebny. Tutaj będzie kagwel potrzebny, ale nie umiałem wyskoczyć stamtąd, dobra? Znowu się gdzieś budzimy, znowu się budzimy tutaj, w tym miejscu. I ten dźwięk, co to było, to był alarm. O. Czekaj, bo muszę idealnie na to chodzić po tym. Teraz sobie zejdziemy tu na dół i gdzie ja ten kagwel zostawiłem? On jest chyba tam za tą skrzynką, nie? Ja muszę sobie przypomnieć, gdzie te wszystkie przedmioty były potrzebne. Bo ta... Zaś alarm, nie? Iron Cog. Bierzemy, moi drodzy, Iron Coga. Schodzimy tutaj na dół. Tu jest w ogóle cały posąg, człowieku. O. Dobra, jedziemy? Jedziemy, dobra. Przesuwamy się, moi drodzy, dalej. Jesteśmy teraz tu. Teraz jak ja mam tu przejść? Tu zeszło. Dobra, to ja sobie zejdę tu. Okej, jedziemy dalej. O nie! Czy my coś ogarniemy w tej gierce, czy nie? Co?
Juniorku, pójdziemy do pani T i do ich przyjaciół i męża.
A no nie wiem, no może sobie powrócimy do Scary Teacher 3D i Scary Stranger 3D i coś tam jeszcze, co? Ot, to nie woja. Pisz teraz koniecznie w komentarzu, co ty chcesz, żeby jeszcze Halloweenowy Shrek bądź też Halloweenowa Elza powiedzieli, a być może jutro twój zwrot pojawi się na odcinku. No ale czekaj, jak ja teraz wydropiłem ten przedmiot, on gdzieś tam spadł na dół, to gdzie ja go będę miał, ten Iron Cog? No przecież ja go potrzebuję. Co? Gdzie on będzie?
O Jezu, zaś kogoś tutaj widać i słychać, nie? Zaś idzie babcia Granny. On przecież tam gdzieś na sam dół spadł. To co ja mam teraz z tym zrobić? Ja wiem, że tam się rzucało granaty z tego, co pamiętam, bo tam chyba był jakiś potworek od Granny. Pamiętacie to? Tam był jakiś potworek od Granny. Z tego, co pamiętam, to tam musieliśmy rzucić granat, żeby go rozwalić, więc teoretycznie i praktycznie będziemy mogli zejść na dół. Ale teraz w tym wypadku potrzebujemy! Potrzebujemy granat. O nie! Ja gram na easy. I znowu spadłem. I za chwileczkę ten lifeline, czyli moje żyćko się skończy. I będzie lipa. Gdzieś się teraz indziej pojawiliśmy. Pojawiliśmy się w tym skupisku śmieci. Ale dla mnie najważniejsze by też było chyba po prostu poszukać przedmiotów, które byśmy potrzebowali. Wydaje mi się, że my też Granny musimy doprowadzić do miejsca. Czekajcie, ja muszę sobie posprawdzać, gdzie tutaj się chodziło. Tutaj też coś mieliśmy, prawda? O, patrz. A bottle of alcohol. Czy to potrzebuje Bug? Wydaje mi się, że tak, bo on też tam mi pisał, że on jest nosicielem... Czego on jest nosicielem? Nie chcę tego tutaj rzucać, bo to nie wybuchnie chyba tak czy siak. On jest tym jakimś tam śmiesznym nosicielem wina, więc najprawdopodobniej on to będzie potrzebować i coś w zamian chyba dostaniemy, prawda? I need a button. 2442. Miałeś mi napisać koniecznie w komentarzu, a tego nie napisać. Znowu gdzieś idzie Granny albo dziadek. Ja nie wiem dokładnie gdzie. Dobra, tutaj ktoś jest, patrz. Tutaj możemy do niego podejść. Siema. Bo, ale czy ja mogę mu to dać? Nie, a guard without revolver. I need a door handle. Czyli tutaj potrzebujemy door handle. Wydaje mi się, że alkohol musimy dać temu drugiemu jednak. Bobowi. Bobex. Tu jakieś kolejne zdjątko? On nie, on mnie popycha do Granny! On mnie popchnął do Granny, no jak oni mnie pomagają!
On mnie popchnął do Granny, no jak oni mnie pomagają!
O.
Chcesz się bić?
Nie no, po co się mam...
Chcesz się bić?
Po co ja się mam z tobą bić?
Chcesz się bić?
Nie pójdę z tobą na Fame MMA! O. Elza, od It's Martyna Roblox. Pisz teraz koniecznie w komentarzu, co ty chcesz, aby Shrek bądź też Elza powiedzieli, a być może jutro twój zwrot pojawi się na odcinku. On mnie popychał, no widzieliście go? Czy nie? Ja nie mogę. Ja nie mogę. Ja już jestem cały mokry, ja mam, człowieku, oddychającą koszulkę znowu, ja już zaś jestem cały mokry. Co to za odgłosy jakieś? Ona, człowieku... Ja nie mam, ona zaś tutaj idzie. Ja chyba sobie normalnie, człowieku, zagram na practice mode, bo ja nie mam zielonego pojęcia, o co tutaj chodzi. Przecież oni mnie cały czas gonią. No i tu gdzieś dziadzio przyjdzie, nie? A ja jeszcze tu nie byłem.
Oh my god. Ty, bo tutaj coś mamy, patrz. A cup of coffee. Ktoś tutaj z nich pił, z tego co pamiętam. Pamiętacie to? O. Kodziks. Jejku, no zaś tu idzie! Granny, daj... Ten... Nie! Jego narzeczona idzie! Czemu on tam zatańczył? Czemu on tam tańczy, ty? Czemu on tam zatańczył? Nie udało się, moi drodzy. Ja nie mogę. I oni mnie teraz rozwalą łeb, nie? <laughs> Dziadzio tańczy i się cieszy, człowieku, ale czemu Bob mi zamknie jadaczkę? On jest smutny. Game over. No niestety, moi drodzy, nie udało się. Ja spróbuję sobie to zagrać jeszcze raz, bo już mniej więcej wiem, co gdzie jest, powiedzmy. I musimy to ogarnąć do... Może nie do końca, tylko sobie po prostu tutaj ogarniemy, dobra? Ja i tak gram, człowieku, na easy, nie? Więc lecimy. Tutaj kiedyś był skarabeusz chyba, nie? Z tego, co pamiętam. A tego skarabeusza teraz tutaj nie ma. Czemu go tutaj nie ma? Aha, bo możliwe, że ja po prostu tam itemek mogłem sobie zdobyć. Że otwieram tym iron tym, nie? Możliwe, no nie wiem, ale wydaje mi się, że ten pump handle... Nie mogę. Z tą gierką, ja nie lubię takich obby, nie? Przecież to jest normalnie Roblox obby! Zaś pies mi szczeka, nie? Człowieku, od rana do wieczora. Zaraz tam pójdę, nie? To jest niemożliwe, ona szczeka od rana do wieczora, ty. Zejdźmy tu na dół. I teraz, patrz, 3143. Pisz teraz koniecznie w komentarzu 3143. Co my tu jeszcze mamy? Patrz, revolver part. Oh. Ja sobie to pozwolę tutaj dropić. Niech tutaj Granny przyjdzie. O, widzisz? BOOM! Babcia nie żyje. 3, 1, 4, 3. Słyszycie tego psa? Patrz, dajemy mu rewolwer part. Czemu on płacze? I po co mi jest ten niebieski kluczyk potrzebny? Ja się muszę tego dowiedzieć. 3, 1, 4, 3, pamiętajcie. A tutaj to było potrzebne, pump handle! Okej, dobra, czy ja muszę znowu zejść tam na dół i to zdobyć? A co tutaj było? Ja z tego co pamiętam, tutaj się można było gdzieś jakoś ukryć chyba, nie? Patrz, on tutaj do mnie idzie, ja się mogę teraz tu ukryć, żeby on mnie przypadkiem nie złapał. Ja sobie pozwolę jeszcze tutaj kucnąć, jak on tutaj zobaczy i zobaczy moją twarz, to będzie źle. A co teraz się, przepraszam, bardzo stało? Dobrze, moi drodzy, wydaje mi się, że musimy się zabić ostatni raz i dlaczego nie kontynuuję tej gierki, ponieważ ten odcinek wtedy będzie miał z 40 minut, jak nie więcej. Dlatego też sobie postaramy się przejść na następnym odcinku, bo muszę wam powiedzieć, że ten mod od Łosucha i didjeide jest po prostu miodzio, nie? Naprawdę miodzio. Dobra, mamy, moi drodzy, nową cutscenkę i wydaje mi się, że teraz tutaj chyba wyjdzie Skarabeusz, który wygląda nie wiadomo jak. Dziadek się znowu cieszy, jak sami widzicie.
Okej, oni tutaj otwierają teraz te wrota. No i idzie, nie? Okej, Bob teraz tam u góry załączył to, żeby wyszedł tutaj skarabeusz i powinien tutaj teraz skarabeusz wyjść, ale ten skarabeusz teraz tutaj nie wyszedł. Nie wiem w sumie dlaczego. Dobrze, moi drodzy, ja sobie pozwolę skończyć w tym miejscu. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek z The Married podobał. Jeżeli nie, zaproszę cię do innych moich produkcji. Mam nadzieję, że zostajesz za duży. No i dzięki, że komentujesz, dzięki, że subskrybujesz. No i widzę cię w następnym video. Na razie, dzięki, cześć!